Witam Was serdecznie, kochani, w kolejnym filmie z serii New Releases na Amazon K D P, w którym to omawiamy sobie książki, e, które zostały wydane e, w ostatnich trzydziestu dniach i które już załapały swoje pierwsze sprzedaże, które już załapały uwagę e, klientów i które mogą być dla mnie, dla Ciebie, dla Was wszystkich inspiracją do tworzenia własnych produktów na Amazon K D P. Będą to produkty zazwyczaj proste do stworzenia, będą to produkty low content, no content, ale chcę Wam też pokazać produkty z nisz bardziej dla e-booków, produkty high content, żeby tutaj dla każdego było coś fajnego. I tak nie przedłużając, zaczynamy od pierwszego produktu. Jest to Easter Bucket Stuffers Easter Joke Book for Kids. Jest to książka, e, która polega na tym, że zadaje się śmieszne pytania dotyczące Wielkanocy. Pytania dla dzieci, czyli pytania bardzo proste. Zobaczcie, jak jest tutaj stworzona okładka. Nie jest to skomplikowane. Mamy stronę informującą o copyrights i przechodzimy już do kontentu głównego Easter Jokes Book. If you laugh, you lose. Ok, czyli jest to taka gra, jeżeli się zaśmiejesz, to przegrałeś. Mamy tutaj wyjaśnione, o co chodzi, na czym polega ta gra i mamy już samą grę Why Didn't the Bunny Hop? No Bunny Knows. Więc tutaj to jest fajna też rymowanka powiązana właśnie ze śmiesznymi różnymi zagadkami, pytaniami. Jest to dla dzieci, więc tutaj nic skomplikowanego być nie może. Ta książka ma rewelacyjny ranking B S R po tygodniu istnienia jej na Amazonie, ponieważ ona została wydana szóstego marca, czyli siedem dni temu, a ranking B S R to jest tysiąc dwieście trzydziesta pozycja i bestseller w jednej z kategorii, więc da się zrobić na Amazonie K D P bestsellera w tydzień z produktem low content. Wystarczy tutaj pomysł i odpowiednie umiejętne wypozycjonowanie tego produktu. Kolejny produkt, Harry the Farting Easter Bunny, jest to książka, która mm, opowiada o pierdzącym króliczku. Ona ma trzydzieści kilka stron, y, mamy tutaj trzydzieści trzy strony, ranking siedemnaście tysięcy, więc też bardzo dobry. Y, Do zlecenia taka książeczka na Fiverr w granicach, myślę, dwustu, dwustu pięćdziesięciu, trzystu dolarów. Na spokojnie możecie coś takiego wyhaczyć. Jak widzicie, tutaj co druga strona zawiera taką półprofesjonalną, bym powiedział, grafikę. Natomiast na odwrocie tej strony jest tutaj historyjka opowiedziana, więc tak naprawdę tych grafik, tych stron z grafikami jest tutaj połowę mniej. dwudziestego piątego luty data wydania, dziewięć dolarów kosztuje i też się już bardzo, bardzo dobrze sprzedaje. Wiadomo, zbliżają się święta wielkanocne. Tutaj jest książka, która może nie sprzedaje się rewelacyjnie, bo ona ma ranking aż pięćset siedemdziesiąt pięć tysięcy, ale już się sprzedała kilkukrotnie. pięćdziesiąt cztery strony, ale chciałbym ją Wam pokazać z tego względu, że jest to ciekawy pomysł na produkt. Jest to nauka matematyki, jednocześnie połączona z zabawą, jednocześnie połączona z kolorowaniem.
Spójrzcie, na czym to polega. Mamy do obliczenia tutaj jakieś działanie, dodawanie akurat w tym przypadku i wynik tego dodawania, wynik tego działania odpowiada jakiemuś kolorowi, więc bardzo fajna sprawa, możecie pomyśleć tutaj nad mnożeniem, nad dzieleniem, nad pierwiastkowaniem, w zależności od tego, do jakiej grupy docelowej kieruje się taki produkt. Myślę, że ciekawy, ciekawy pomysł. Kolejny produkt Math Jokes, czyli znowu żarty, tym razem matematyczne dla dzieci, dla nauczycieli, dla przyjaciół i dla całej rodziny. New Releases czternastego lutego został wydany ten produkt, pozycja B S R jest milionowa, ale nie o to tutaj mi chodzi. Chodzi mi o to, żeby pokazać Wam pomysł na produkt, bo on może niekoniecznie się już w tym momencie sprzedaje dobrze, ale dajmy mu szansę. Jest zrobiony naprawdę fajnie, jest zrobiony ciekawie, są tutaj zagadki matematyczne, więc produkt i do nauki, i do pośmiania się, więc tutaj jako prezent jak najbardziej na różnego rodzaju okazje. Możecie to zrobić dużo lepiej, możecie to zrobić inaczej, możecie zaczerpnąć po prostu z tego inspirację. Jak widzicie, jest new releases, tej sprzedaży może nie ma, natomiast szansę musimy takiemu produktowi dać, bo on tutaj już jest dwudziesty pierwszy w kategorii Teen and Young Adult Arithmetic, czyli w kategorii, która jest powiązana z tym produktem i myślę, że ma szansę się tutaj na Amazonie fajnie sprzedawać. Kolejny produkt, Triple Digit Subtraction Practice Workbook, czyli mamy tutaj też działania matematyczne, ale mamy odejmowanie pisemne. Odejmowanie pisemne, arkusze do odejmowania pisemnego, jak widzimy dla klasy dwa trzy. Jest to volume pierwszy, czyli możemy odnosić się do tego, że pewnie będzie też volume drugi, wydanie drugiej takiej książki dla klasy na przykład cztery pięć, cztery sześć. Jak ten produkt wygląda w środku? Jest, strony są poprzedzające content główny, mamy content główny i zwykłe odejmowanie pisemne. Mamy tutaj do zaznaczenia, który to jest dzień, mamy imię, datę do wpisania, czas, jaki nam to zajęło, ile punktów zdobyliśmy za każde z tych działań. To jest też na czas, także tutaj odpalamy stoper i takiemu dziecku mierzymy czas, w jakim to wszystko rozwiąże, każdą stronę i dzięki temu możemy mierzyć postęp takiego dziecka właśnie w rozwiązywaniu tego typu zagadek, tego typu zadań matematycznych. Cena cztery dziewięćdziesiąt pięć, dwudziestego drugiego luty wydanie, milion pięćset czterdzieści pięć tysięcy pozycja B S R. Też nie jest ciekawa pozycja B S R, ale mówię, jako, jako przykład produktu, który może posłużyć Wam do inspiracji, jak najbardziej jest to ok. Kolejny produkt jest to My First Grade Writing Workbook i tutaj osoby, które wydają na Amazon K D P, na pewno znają autora Kelly Malloy, znają na pewno ten styl książek właśnie, workbooków do nauki różnych przedmiotów dla dzieci. Jest to książka troszkę bardziej złożona, natomiast takie też Wam chcę pokazać. Nie chcę Wam pokazywać tylko najprostszych książek, które może zrobić każdy, ale wiadomo, że im bardziej skomplikowane wnętrze, tym mniejszą będziecie mieć konkurencję, bo wielu osobom się po prostu nie chce wysilać. Im bardziej się wysilicie, tym macie większe szanse na to, że wasze, wasze produkty zwrócą na siebie uwagę. Tutaj mamy gry różnego rodzaju dla dzieci. Możemy zajrzeć do środka, jak to wygląda. Naprawdę bardzo fajnie zrobiony produkt, profesjonalnie bym powiedział, przemyślanie. I tutaj mamy serię tych produktów różnych właśnie tego autora, o czym mówiłem. Ten produkt zajmuje pozycję siedemnaście tysięcy, siedemnaście tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt siedem. Jest przeznaczony dla dzieci w wieku sześć siedem lat, czyli pierwsza klasa szkoły podstawowej i zawiera sto dwadzieścia cztery strony różnych właśnie aktywności uczących się, uczących dzieci i jednocześnie bawiących na różne sposoby. Kolejny produkt Preschool Paper Crafts. Mamy tutaj różne rzeczy do wycięcia. Tutaj jest akurat ich tylko dwadzieścia pięć do wycięcia różnego rodzaju rzeczy, spis treści, ok. Mamy tutaj jakąś chatkę, jakiś domek do wycięcia, instrukcje, jak to robić, jak to składać, jak to przyklejać do siebie. Też fajny produkt. Wkładki widzicie do książek możemy też robić. Pomysłów jest co niemiara, tylko tu wyobraźnia nas ogranicza. Ten produkt jest na pewno ciekawy, na pewno jest czymś innym niż wszystkie, choć okładka nie wydaje się zbytnio atrakcyjna dla dzieci. Nie jest taka eye-catching, nie ma tutaj ładnych kolorów, ale ten produkt się sprzedaje i kosztuje dziesięć dolarów aż. A jak widzicie, pozycja B S R to jest osiemnaście tysięcy, więc sprzedaż tego produktu jest bardzo, bardzo dobra. Przejdźmy sobie dalej. Number Tracing Workbook, czyli nauka pisania po śladzie, nauka pisania cyfr akurat w tym, w tym wypadku i liczb od jeden do stu. Dla dzieci w wieku trzy do pięciu lat, sześć dolarów cena, dwadzieścia cztery tysiące ranking B S R, bardzo blisko trzech bestsellerów tak naprawdę w trzech kategoriach. Na czym polega ten produkt, jak możecie się domyśleć? Bardzo prosty produkt wnętrza do zdobycia tak naprawdę za darmo. Na przykład na BookBolcie coś takiego możecie znaleźć, na Creative Fabrica możecie coś takiego znaleźć i możecie takie wnętrza sobie zaimportować na przykład do Canvy, dodać coś ciekawego swojego, żeby się tutaj wyróżnić na Amazonie, żeby nie być kolejnym produktem, żeby nie mieć kolejnego produktu takiego samego, który, których jest na Amazonie mnóstwo. Tutaj są różnego rodzaju wyróżniki, jak na przykład dodane kolorowanki, jakieś zagadki, zadania do rozwiązania, oprócz tego właśnie mm, pisania po śladzie. Fajnie zrobiona tylnia strona okładki, bo mamy pokazane wnętrze, mamy opisane, co w tym wnętrzu jest. Jest też to spójne kolorystycznie.
z przodem tej okładki, więc bardzo fajny produkt i to się odzwierciedla w jego rankingu B S R. Przechodzimy do kolejnego. Jest to Dot to Dot Coloring Book, czyli kolorowanka, która polega na łączeniu najpierw kropek ze sobą po kolei, w kolejności od jeden powiedzmy do stu, a później pokolorowanie takiego obrazka, który nam wyszedł z tego połączenia. I tutaj mamy pokazane wnętrze, jak to wygląda. Oczywiście produkty typu dot to dot również możecie tutaj rozgraniczyć do różnych grup wiekowych, ponieważ te produkty mogą być naprawdę bardzo skomplikowane. Tutaj mamy większość tak naprawdę, większość na, tak naprawdę tego rysunku jest widoczna, a są też takie produkty dot to dot, gdzie jest po prostu mnóstwo kropek, mnóstwo cyferek i dopiero później, kiedy już zaczniemy jakby uzupełniać ten arkusz, to widzimy, co tak naprawdę może tam się zawierać. Tutaj widzimy, jaki będzie efekt finalny, bo to jest dla dzieci, natomiast dla dorosłych też są takie produkty i polecam Wam się z nimi zapoznać. Mamy też stronę fajnie zrobioną A plus Content, to jest sześćdziesiąt jeden tysięcy trzysta osiemdziesiąt ranking B S R, także też sprzedaż bardzo regularna, wydany końcówką lutego, więc na Amazonie istnieje dwa tygodnie i radzi sobie naprawdę bardzo ciekawie. Produkt kolejny, The Ultimate College Student Health Handbook. Produkt na pewno bardziej zaawansowany, tutaj nie zajrzymy do wnętrza, natomiast widzieliśmy sobie w poprzednim bodajże wydaniu New Releases coś takiego, z tym, że było to, był to produkt skierowany do pilotów. To było Airplane, Airplane Handbook, coś takiego. Jest to książka, która pokazuje, ma wiele ilustracji, pokazuje właśnie zdrowe życie studenta. Jak tutaj sobie z tym poradzić. Wydana pierwszego marca, czyli niecałe dwa tygodnie temu. Mamy tutaj ciekawy zrobiony opis, bo bardzo obszerny i się wcale nie dziwię, dlatego że jest to książka obszerna i opis powinien z tym jak najbardziej współgrać. Tutaj mamy wyróżnione jakieś nagrody, które ta książka rzekomo otrzymała. Nie wiem, czy jest to prawda, czy nie. Natomiast jest to tutaj ujęte. Ranking B S R dziewięćdziesiąt jeden tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt, więc też dobra sprzedaż, regularna sprzedaż, aż trzysta trzydzieści sześć stron, tak jak Wam powiedziałem, jest to obszerny produkt, produkt zaawansowany. Możemy tutaj sobie zobaczyć to wideo, jak on wygląda w środku, ta pani to prezentuje. Poczekamy może chwilkę, niech się załaduje, ok.
Hi, and congratulations. If you're here looking at the Ultimate College Student Health Handbook, your guide for everything from hangovers to homesickness, then I can only settling you in the all set.
Zobaczcie, to jest naprawdę obszerna książka. Czy pokaże nam tutaj pani wnętrze tej książki?
On Earth helps with test.
Nie, nie pokaże nam wnętrza, natomiast Tutaj możemy zobaczyć sobie w opiniach zdjęcie zrobione przez jednego z klientów, jak wygląda ta książka, czyli jest dużo treści, jest dużo grafiki, więc no produkt na pewno nie dla Ciebie, jeżeli dopiero zaczynasz z K D P, natomiast jeżeli już jesteś w tym temacie jakiś czas, to warto się zainteresować tego typu niszami, bo jest tutaj mnóstwo pomysłów na wyróżnienie, jest tutaj mnóstwo rzeczy, które możesz zrobić inaczej niż konkurencja. To nie jest produkt dostępny dla każdego, to nie jest produkt, który każdy może wykonać. Na to trzeba mieć pomysł, na to trzeba mieć niszę i na to trzeba mieć czasami pieniądze lub czas. My First Easter Coloring Book, znowu najprostsza kolorowanka świąteczna z dużymi kształtami, z grubymi obrysami. To jest dla dzieci jeden plus, więc to jest najprostsza z kolorowanek, którą możecie zrobić. Tutaj macie w opisie napisane, że zawiera czterdzieści siedem stron, więc tak jak ja zalecam, kolorowanka minimalnie dwadzieścia cztery, tak do pięćdziesięciu stron, nie licząc oczywiście tych stron, powiedzmy, które umieszczamy między poszczególnymi stronami do pokolorowania, tymi czarnymi czy tymi takimi przekładkami, żeby tutaj kolory nam nie przebijały na drugą stronę. Jest ranking B S R sześćdziesiąt sześć tysięcy trzysta jedenaście pozycja, dziewięćdziesiąt sześć stron, czyli tutaj widzimy, że autor tego projektu zastosował właśnie te przekładki pomiędzy stronami, dlatego że stron do pokolorowania tutaj ujmuje w opisie jest czterdzieści siedem, a łącznie jest ich dziewięćdziesiąt sześć, więc na pewno coś takiego tutaj w środku jest. I jeżeli będziecie tworzyć kolorowanki, to polecam Wam w opisie zaznaczyć, ile jest faktycznie stron do pokolorowania. I tutaj mamy to jasno powiedziane, forty-seven pages drawings of cute bunny eggs and chicks, natomiast stron ogólnie projekt ma dziewięćdziesiąt sześć. I warto to w opisie zaznaczyć, żebyście nie dostawali negatywnych opinii właśnie związanych z tym, że ktoś sugerował się ilością stron, która jest napisana w Product Details i myślał, że tyle jest tutaj elementów do pokolorowania. Nie, to musicie też wyraźnie zaznaczyć, żeby tutaj klienta nie wprowadzać w błąd. Zobaczcie sobie na ten produkt. I teraz minuta ciszy dla każdego na przemyślenie sobie, jak to jest możliwe, że to się tak dobrze sprzedaje. Bo to ma ranking siedemdziesiąt pięć tysięcy, to nie ma praktycznie podtytułu żadnego. Tytuł też składa się z dwóch, z trzech literek i jednego wyrazu, bym tak to ujął. Wydany trzy dni temu i ma taki ranking. Opis jest po prostu, za przeproszeniem bym powiedział brzydko, natomiast nie chcę się wyrażać. Wnętrze, okładka jest tragiczna. Okładkę moja córka sześcioletnia, siedmioletnia by zrobiła dużo lepiej. Produkt sam w sobie, sam pomysł na produkt jest no jak najbardziej ok. To jest po prostu prosta książeczka dla małych dzieci, mówiąca o tym, żeby dopasować literę do zwierzęcia, co, jakie zwierzę się zaczyna na A i tak dalej. Mamy pokazane tylko tutaj pierwszą stronę, jakby te grafiki też nie są górnolotne jakieś. Nie powiedziałbym, że to jest, są grafiki dla tych najmłodszych dzieci. One nie, nie, nie przykuwają uwagi, może w latach pięćdziesiątych by to przeszło. Natomiast sama książka jest paskudna moim zdaniem, myślę, że podzielacie moje zdanie. Kosztuje dziewięć aż dolarów, ma dwadzieścia osiem stron.
i zajmuje tak dobrą pozycję B S R. Nie wiem, czy ktoś tutaj nie wpakował mi milionów w reklamę, żeby w ogóle to pokazać, bo jest tragiczna ta pozycja i tutaj nawet myślę, że nikt nie będzie z tym dyskutował. Tu nawet nie można powiedzieć o tym produkcie, że w prostocie tkwi siła, bo to ani, ani siła, <laughs> ani prostota, ani nic to ładnego. Ja bym dzieciom czegoś takiego nie kupił. I chciałbym, żebyście zwrócili właśnie uwagę na ten produkt. Jest to w large print w dodatku, zdrukowany jeszcze większą czcionką. Kolejny produkt, Primary Handwriting Tablet with Positive Affirmations, czyli tutaj nie mamy tylko i wyłącznie pisania po śladzie, ćwiczenia rączki dziecka, ale też jest to ujęte dodatkowo, jeszcze jest tam, są tam ujęte sentencje, takie pozytywne afirmacje, więc też ciekawy pomysł na wyróżnienie. I tak jak poprzednio okładka tutaj jest nieciekawa, to ocencie sobie sami oczywiście, ale produkt jest bardzo prosty, myślę, że przez każdego z Was do stworzenia jak najbardziej oglądającego moje materiały. dwudziestego drugiego luty to jest data wydania, siedemdziesiąt osiem tysięcy siedemset pięć, czyli bardzo porównywalny ranking B S R do tego produktu. Ok, no nie komentujmy, tutaj mówimy o faktach, jak jest, a nie analizujemy dlaczego, co i jak. Fill in the Faces, Feelings Activity Book, bardzo fajny produkt, troszkę skopany, jeśli chodzi o podtytuł, o indeksowanie, pozycjonowanie, to powinno być tu zrobione dużo, dużo lepiej. Ktoś to zrobił po prostu, kto nie miał pojęcia, jak wydawać na Amazon K D P. Cena też mówi sama za siebie, tu powinna być końcówka dziewięć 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 siedem dziewięć pięć, ma czterdzieści pięć stron, pewnie książka zlecona i wrzucona na Amazon K D P bez żadnej wiedzy wcześniej, bez powzięcia żadnej wiedzy wcześniej w tym temacie i takie są tego efekty. Być może książka jest fajna, być może książka faktycznie mogłaby się dobrze sprzedawać, być może kosztowała nawet sporo, natomiast nie damy jej szansy się sprzedać, jeżeli to zrobimy tak nieumiejętnie, jak to zrobił właśnie ten autor. Mimo tego, że ona ma już trzy oceny pozytywne, bo ktoś ją kupił i przekonał się, że faktycznie to może być ciekawy produkt, fajnie zrobiony, to ciężko będzie z takim pozycjonowaniem, z takim tytułem, z podtytułem, z takim opisem, z taką ceną i z brakiem A plus content, żeby pokazać tutaj coś więcej, ciężko będzie to wybić gdzieś wyżej w Amazonie. Ok, produkt następny, Pen Control Line Tracing Workbook, czyli znowu mamy tutaj ćwiczenie rączki, rysowanie po śladzie kształtów, liter i tym podobne. Tutaj jest to bardziej urozmaicone, natomiast też skopany jest cały tytuł. To jest tylko tytuł, jak widzicie, nie ma tutaj dwukropka, nie ma żadnego podtytułu wpisanego. Ktoś po prostu mm, wyszedł z założenia, że jeżeli to jest optional, czyli podtytuł jest opcjonalny, to tam wpisywać nic nie trzeba. Ja Wam mówię, że trzeba. I tak, tutaj mamy zrobiony fajnie opis.
Jako jeden z elementów, który tutaj jest zrobiony porządnie. Wnętrze też jest ciekawe, wnętrze jest różnorodne. Ranking sto dwa tysiące, więc nie najgorzej, też się fajnie sprzedaje regularnie. Natomiast tak jak mówię, to pewnie są produkty, które były zlecane przez jakiegoś nowicjusza, zlecane na zewnątrz. Ktoś zrobił ciekawy produkt, natomiast kompletnie osoba, która publikuje, nie potrafi go wypozycjonować. Następny produkt, The Montessori Home, Create a Space for Your Child to Thrive. I tutaj jest fajny produkt, też dla osób zaawansowanych, też nisza, myślę, która daje duże pole do popisu, bo to jest, to jest system Montessori do nauki dziecka różnego rodzaju rzeczy. Poczytajcie sobie o tym Montessori, to jest naprawdę ciekawy temat, jeśli chodzi właśnie o edukację dzieci. Ciekawy system wymyślony przez Włoszkę, która właśnie miała takie, <clears throat> która miała takie nazwisko. Ranking trzydzieści dwa tysiące dziewięćset piętnaście i tutaj naprawdę wiele produktów można pod to podpiąć. Tutaj środek jest oczywiście high content, tutaj jest dużo treści, jest dużo zdjęć, jak możecie sobie tutaj zauważyć. Także książka też nie dla każdego, natomiast o to tutaj chodzi, żeby zrobić coś, co nie jest dla każdego dostępne, żeby mo- można było tutaj zagospodarować niszę swoim produktem, który nie będzie w tak prosty sposób mógł być podrobiony, mógł być skopiowany i tym podobne. Sight Words and Spelling Workbook for Kids ages six to eight i tutaj znowu produkt edukacyjny dla dzieci, różnorodne wnętrze do nauki właśnie wymawiania różnego rodzaju słów, tutaj akurat w tym przypadku po angielsku, wnętrze różnorodne, ciekawe, ktoś tutaj się napracował na pewno albo wydał pieniądze, natomiast okładka moim zdaniem jest bardzo, bardzo y, słaba. osiem czterdzieści siedem kosztuje taki produkt, opis też tutaj ktoś przyoszczędził trochę na, na tym opisie. Można naprawdę taki produkt bardzo rozbudowany opisać w kilku tysiącach przynajmniej tych słów, w kilku tysiącach tych znaków, które mamy dostępne na Amazonie do opisu, więc polecam Wam to jak najbardziej robić. Tu jest ranking sto pięćdziesiąt jeden tysięcy, sto stron, więc też regularna sprzedaż, nie tak dobra jak ostatnie produkty, natomiast też się sprzedaje. Cursive Handwriting Workbook for Kids. Mamy znowu pisanie, nauka pisania po śladzie, ale tutaj w tym przypadku kursywą. I też mamy różnego rodzaju wyróżniki jeszcze tego produktu. Jak widzimy, to jest zrobione w takim stylu bardziej komiksowym, przynajmniej okładka to sugeruje i wnętrze też do tego nawiązuje. Mamy tutaj różnego rodzaju chmurki, mamy coś tutaj do praktykowania, miejsce wyznaczone właśnie do pisania tej literki A w kursywie. Mamy łączenie kropek, czyli nauka pisania jednocześnie połączona z łączeniem kropek. Po połączeniu tej kropki daje nam to literkę. Różnego rodzaju obrazki do pokolorowania, więc też nie jest to produkt taki goły, ale zrobiony z pomyślunkiem. pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czternasty luty wydanie. Mamy A plus content zrobiony i sto sześćdziesiąt cztery pozycja B S R tysiąc siedemset pięćdziesiąt. Alphabet Handwriting i znowu mamy Handwriting Practice Workbook. Bardzo popularne produkty teraz. Bardzo popularne produkty właśnie dla dzieci. Wiele ich teraz się pokazuje. To jest produkt dla tych najmłodszych dzieci. Podstawowe pisanie liter. Tak wygląda tył okładki, pokazujący, co się zawiera w środku. Tutaj tych stron też wiele nie jest, bo jest tylko pięćdziesiąt trzy strony, więc produkt na pewno bardzo prosty, produkt do zrobienia przez Was na pewno przez każdego z Was, jeżeli nawet zaczynacie z Amazonem K D P. Tytuł, podtytuł Practice Workbook for Kids i tyle, czyli też osoba no, nie do końca świadoma tego, jak się to robi. pięćdziesiąt trzy strony, sto dwadzieścia osiem tysięcy siedemset sześć ranking B S R. Dinosaur Number Tracing Workbook for Kindergarten, kolejny produkt z serii Number Tracing, tutaj z motywem dinozaurów, czyli bardziej myślę produkt dla chłopaków, gdyby tutaj autor jeszcze zawęził to właśnie dla chłopaków, nie for children, tylko for boys. Produkt też nieskomplikowany. Okładka ciekawie zrobiona, chociaż nie wypozycjonowana na środek. Wydanie trzynastego luty, osiem dolarów cena i pozycja B S R dwieście dziewięćdziesiąt pięć tysięcy, więc też się sprzedaje dosyć regularnie. Wydany trzynastego lutego, jak mówiłem, więc miesiąc dokładnie temu. To jest wszystko, moi drodzy, to są wszystkie inspiracje, które na dzisiaj dla Was przygotowałem. Mam nadzieję, że zaczerpnęliście z tego coś dla siebie, że będziecie mieli teraz głowę pełną pomysłów na nowe produkty. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, życzę Wam udanej, spokojnej niedzieli. Trzymajcie się do wtorku, do zobaczenia, hej!